Hejo, hej, mam na Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na film, w którym opowiem Wam o książkach, które przeczytałam w miesiącu lipcu, czyli wrap-up, podsumowanie czytelnicze miesiąca lipca. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, jak tak to łapka do góry i zostańcie ze mną dłużej w moim świecie, w moim życiu. No i cóż, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. W lipcu przeczytałam 9 książek, a w sumie 8 i 1 DNF, bo nie byłam w stanie przez tę książkę przebrnąć. Może Wam już zacznę opowiadać, bo właśnie, żeby leciało. No cóż, pierwszą książką, o której Wam powiem, to jest Złodziejka listów panny Anny Rybakiewicz. Jest to książka, która mi się średnio podobała, z tego powodu, że była bardzo mało realna do faktycznego wydarzenia się, bo jednak jeżeli czytam książki o II wojnie światowej, literaturę obyczajową, romans, fikcję, to ja trochę wymagam tego, żeby ta historia faktycznie mogła się wydarzyć. A tutaj było tyle splotów szczęścia, tyle razy los sprzyjał głównej bohaterce. Ja wiem, żeby Żydzi mogli przetrwać w trakcie II wojny światowej, było potrzebne szczęście, było potrzebne łut tego szczęścia, ale tu on się pojawiał na każdym możliwym kroku. Rose to dziewczyna, Rosenthal to dziewczyna, która uciekła z getta z Łomży i trafiła do Warszawy, gdzie rozpoczęła swoje życie od początku. Trafiła, można powiedzieć, trochę pod ramiona jednej Niemki, która prowadziła prasowanie rzeczy. Ja zapomniałam też, jak to się nazywa, ale ogólnie prasowały rzeczy dla Niemców. No i też Rose pierwszego dnia od razu poznała oficera SS Waltera Schmidta, poszła z nim na kawę, na ciasto, no i wiecie, on się zorientował, że ona jest Żydówką. Ona wyszła z kawiarni, gdy on poszedł do ubikacji, no i tak się tej losy mniej więcej przecinały w życiu. Ona też zamieszkała w domu naprzeciwko jego domu. No i cóż, ta książka po prostu była mało realna. Dobrze mi się ją czytało, to muszę przyznać. Pani Anna Rybakiewicz ma super styl pisania, który po prostu ciągnie. I już za niedługo wydaje trzecią książkę, więc wiem, że na pewno po nią sięgnę. Ale właśnie przez to, że to było takie mało realne, to ja tej książki Wam nie polecam. Uważam, że są inne, o której inne i właśnie teraz może powiem o Lekarce nazistów. To też jest książka pani Anny Rybakiewicz. Jejciu, to jest świetna książka. Ją czytajcie, po nią po prostu sięgajcie. Myślę, że się nie zawiedziecie. Mamy tutaj panią Alicję Sambor, która jest lekarką, chirurgiem i w momencie, gdy jej mąż zostaje rozstrzelany na ulicy w Warszawie, decyduje się na ucieczkę, na powrót na wieś po prostu, do domu rodzinnego jej męża i w momencie, gdy razem z córką właśnie idą przez drogę do tej miejscowości, zdarza się wypadek samochodowy, znaczy wypadek samochodowy, po prostu bomba pułapka wybucha pod samochodem oficerów, żołnierzy SS i właśnie pani Alicja decyduje się na pomoc im i ratuje życie jednemu chłopakowi i właśnie w tym momencie poznaje też oficera, komendanta Franza Hizela, właśnie komendanta tego rejonu tam. No i początkowo chce ją, wiadomo, zabić, bo jednak nie wierzy, że ona jest lekarką i potem Pozwala jej odejść, ale w tym momencie cała miejscowość dowiaduje się, że po prostu ona pomogła nazistom i też ma problem u Wojska Polskiego, które stacjonuje niedaleko w lesie. Więc historia była bardzo dobrze napisana i ta historia się mogła wydarzyć. Ta historia po prostu no, płynęło się przed nią, chciało się czytać więcej, chciało się wiedzieć więcej, co się wydarzy, jak będą kolejne kroki. No i było kilka zwrotów akcji dość poważnych, porządnych, które po prostu nakręcały tę książkę jeszcze bardziej. No i mamy też w sumie kobietę, która jest pomiędzy SS, a pomiędzy Wojskiem Polskim, które stacjonuje właśnie w lesie. I ona pomaga i jednym, i drugim. I tutaj też możemy powiedzieć, że ta historia mogłaby się nie wydarzyć, a z drugiej strony miłość potrafi wiele rzeczy wybaczyć. I właśnie tutaj tę książkę polecam bardzo. Jeżeli właśnie chodzi o literaturę związaną z II wojną światową, no po prostu cud, miód, malina, czytało się niesamowicie, przynajmniej mi, i wydaje mi się, że wielu z Was też może mieć takie same odczucie. Trzecią książkę, o której Wam opowiem, to jest Nowy Jork, opowieści o mieście, Magdalena Żelazowska. Jest to książka, którą przeczytałam, odsłuchałam w audiobooku, którą bardzo dobrze się czyta, bardzo dobrze się słucha. Dostajemy wiele ciekawostek, wiele informacji o Nowym Jorku. Jest to przede wszystkim historia o przeprowadzce pani Magdaleny do USA, do Nowego Jorku, gdzie miała po prostu przez 3-4 lata pracowała. Ze swojej firmy wyjechała tam w delegację i poznajemy jej początki życia w Nowym Jorku, trudności, którymi się spotkała, ale też przyjemności, różnice. Dostajemy jej historię bycia tam, ale dodatkowo jeszcze mamy historię samego Nowego Jorku, różne ciekawostki, różne historie, różne fakty historyczne. Po prostu bardzo fajna napisana książka, którą mi się bardzo dobrze czytało, bardzo dobrze słuchało. Nie mogę tylko powiedzieć o kolejnym tomie, ale na razie skupimy się na tym. Więc jeżeli jesteście zainteresowani Nowym Jorkiem i taką po prostu lekką książką, którą wiecie, można na przykład włączyć w aucie, czy idą gdzieś na spacerze, czy będą w komunikacji miejskiej, to właśnie to jest ta książka, która wydaje mi się, że będzie idealna właśnie na taki luźny moment, nic bardzo wymagającego, po prostu książka, przez którą można łatwo przebrnąć, w której można się kilku faktów dowiedzieć. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o tę książkę. Następnie mamy ta druga Bella, Whitney G. Mamy tutaj retelling historii Pięknej i Bestii. Mamy Bellę, która jest zawsze tą gorszą siostrą, tą siostrą, która jest zamykana w piwnicy, która ma liczne kary, która nie jest lubiana przez swojego ojca, można tak powiedzieć, jest przez niego zawsze odtrącana, przerzucana w kąty różne. No i też ma swoją siostrę starszą, która uważana jest za piękną, za inteligentną, a w sumie tak do końca nie jest. I Bella spotyka na swojej drodze pewnego książkowego przyjaciela, z którym pisze i właśnie zapisują swoje historie zawsze na kartach książki w pewnej księgarni. No i w pewnym momencie Bella trafia do piwnicy na kilka miesięcy, jest tam zamknięta i jak wychodzi, no to wiadomo, powoli wraca znowu do życia, do codzienności, ale na jej drodze, można troszkę powiedzieć, staje Gabriel, osoba, na której ciąży klątwa i która próbuje zrobić wszystko, żeby właśnie tę klątwę z siebie zdjąć i nie widzi tego, co go otacza tak naprawdę przed sobą, co ma, tylko jest zapatrzony w jednej wizji, którą ma i nawet nie próbuje jej jakoś skorygować i uważa, że Bella, która jest przy nim, że ona nie może mu przeszkodzić w wykonaniu zadania, które ma. Słaba książka. Źle mi się czytało. Jest przeciętna, jest bardzo cienka, ale nie polecam. Nie traćcie na nią czasu. Są inne, bardziej warte książki, żeby to zrobić tutaj. No, nie mogę za bardzo powiedzieć, co w tej książce było dobrego, bo po prostu była bardzo, to bardzo przeciętna. Mamy też, nie skończyłam książki Więzy, Sarah Kate. To jest trzeci tom The Stylish Players Club. Tutaj mamy książkę, gdzie jest dużo erotyki, gdzie tu był trójkąt i to już dla mnie było dużą przesadą. I ja po prostu w pewnym momencie w książce już powiedziałam, nie, już mam dość, to nie jest to, co był pierwszy i drugi tom, gdzie tam po prostu jeszcze były relacje między nimi, chociaż tutaj też próba odnalezienia siebie w tej trzecim tomie, ale ja już po prostu nie byłam w stanie po prostu przebrnąć, bo dla mnie to było za dużo, za dużo po prostu scen erotycznych, za dużo... Nie, nie polecam. Ja przestałam czytać, bo stwierdziłam, że to nie jest książka dla mnie i nie chcę się w ogóle na niej skupiać, nie chcę też o niej myśleć, więc po prostu nią przerwałam w pewnym momencie czytania. To rzadko kiedy robię, ale tu właśnie zdecydowałam się na taki punkt. I ta książka i poprzednia, ta druga Bella, no to książki są 18+. Ta druga Bella było też dużo przekleństw, wulgaryzmów, no i też właśnie dużo scen erotycznych. No i teraz jeszcze Wam opowiem o Summer Love Ulli Bucharz. Mam tutaj dziewczynę Summer Pratt, która zostaje zmuszona do spędzenia wakacji w Missouri, w małej miejscowości u rodziny, której za bardzo nie zna. No i tam przebywa na wakacjach i poznaje też Coltona O'Donnella, chłopaka, który no, sprawia kłopoty, który zawsze jest przeciwko, można powiedzieć nie, i który wstawia jej wyzwania cały czas w życiu. No i poznają się i też odciągają się, ale też przyciągają do siebie. Może jeżeli chodzi o tę książkę, to powiem tyle, bo mogę zbyt dużo zdradzić fabułę, jeżeli będę mówić dalej. Ale przyjemna, w porządku książka, przez którą po prostu przeleciałam, no i na końcu łzy. <laughs> Dużo łez. Tyle. Sami się przekonajcie, przeczytajcie. Teraz polecimy do thrilleru Za zamkniętymi drzwiami pani Bay Paris. Jest to książka, którą ja myślałam, że będzie cudowna, genialna. Czytałam 80%, po prostu jest niesamowite. A końcówka, no nie wierzę, że tak by to mogło wyjść, tak by to mogło pójść. Zbyt łatwo, zbyt prosto. No i mamy idealne małżeństwo, mamy Jack i Grace. Jack to jest prawnik, który zajmuje się przemocą wśród kobiet, który po prostu zajmuje się sprawami kobiet, które zostały wykorzystane fizycznie i psychicznie i seksualnie i broni ich, jego sprawy często są dość głośne. No i mamy Grace, dziewczynę, która ma też swoją młodszą siostrę, która na razie przebywa w szkole, w internacie. No i w wieku 18 lat, jak właśnie jej siostra będzie miała, no to ona wtedy zacznie sprawować na nią pieczę. Dziewczynka ma zaburzenie, ma chyba zespół Downa, z tego co pamiętam. No ale jest bardzo inteligentna, bardzo dużo rzeczy rozumie. I mamy właśnie Grace, dziewczynę, która się opiekuje bardzo swoją siostrą, która o nią bardzo dba i właśnie dużo rzeczy w swoim życiu robiła z myślą o niej. No i między innymi właśnie ożeniła się z Jackiem, wyszła za mąż za Jacka, przez to, że on był bardzo dobry dla jej siostry, akceptował ją, uważał, że będą piękną rodziną razem, że po prostu wszystko będą robili też pod jej siostrę. No ale jednak jak to w życiu bywa, trochę tam było zgrzytów między, jeżeli chodzi o to. Ale to się dowiecie w książce, bo wam nie chcę zdradzać, jest bardzo fajnie napisane, bo są dwie linie czasu. Mamy historię przed tym, jak Grace wyszła za mąż za Jacka, no i mamy historię teraz, jak już jest żoną Jacka i to jest bardzo fajnie połączone, bardzo fajnie napisane, ale właśnie jakby ta końcówka mnie nie kupiła i niestety ja tej książki za bardzo nie mogę polecić, bo przez tą końcówkę nie uważam, że jest cudowna, że jest genialna. Następnie opowiem Wam o przedostatniej już książce, kupiona i sprzedana, Megan Stephen. Mamy tutaj historię na faktach, historię dziewczyny, 14-letniej Angielki, która została sprzedana handlarzom ludzi przez swojego chłopaka. Ogólnie ta historia jest dość dziwna, ale uważam, że ją warto przeczytać, bo mamy właśnie Megan, dziewczynę, która poleciała na wakacje do Grecji z mamą i Megan w ogóle zakochała się w Albańczyku, w którym też w trakcie tych wakacji zamieszkała. W ogóle wakacje trwały kilka miesięcy. No i wiecie, szkoła, no nieważne w sumie, tam też miała problemy w Anglii, nieważne, zostały z mamą w Grecji dłużej, no bo przecież mogą. No i ona właśnie zamieszkała z tym Albańczykiem i na końcu stwierdziła, że ona nie wyjeżdża z Grecji, że nie pojawi się na lotnisku, mama już była w samolocie. No i właśnie Megan powiedziała, żeby mama leciała sama, ona tutaj sobie zostanie ze swoim chłopakiem w Grecji. No i mama poleciała.
A dalsza historia ogólnie, dziewczyna była wykorzystywana fizycznie, seksualnie, była zmuszona do bycia prostytutką, miała masę klientów jednego dnia, była poniżana, była też przenaszana w różne miejsca, no i potem na końcu jeszcze sprzedana przez swojego chłopaka innym. Ciężka historia, historia, która się dzieje, która się wydarza, która się tak naprawdę może przytrafić wielu osobom, gdzie nawet tego możemy sobie z tego nie zdawać sprawy, a jednak przemyt ludzi, sprzedaż ludzi, wykorzystywanie seksualne jest na porządku dziennym, więc ja tę książkę bardzo, to bardzo polecam. Jest dobrze napisana, dobrze się ją czyta i opowiada o bardzo trudnym temacie. Ostatnia książka, o której Wam opowiem, to jest Nie jestem twoim Polakiem, reportaż z Norwegii, Ewa Sapieżyńska. Myślałam, że to będzie fajny, bardzo dobry reportaż, tak się nastawiłam. No i takim trochę czytałam nastawieniem, ale jest to bardzo przeciętny reportaż, ja Wam go nie polecam. Czytało się go słabo, było dużo nastawień i ogólnie oprócz tego, że Polakom żyje się ciężko w Norwegii i że są traktowani jako drugi sort i mają ciężko rozpocząć takie normalne życie w Norwegii, to w sumie nic z tej książki więcej nie wyciągnęłam, a jednak to było tam 200 stron czy ileś, więc ja jej nie polecam. Uważam, że na pewno są lepsze książki o Norwegii, o Skandynawii na polskim rynku wydawniczym niż ta historia. Dobra, to w tyle, jeżeli chodzi o książki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu, a ja już zmykam. No jestem ciekawa, jakie książki Wam udało się przeczytać w lipcu. Dajcie mi znać, a ja lecę. Bye bye.